No, więc jakby tu nie ma żadnych cudów, jeżeli chodzi o to, czy ja pójdę do tego ośrodka, w Bremen graniczy z cudem, to raczej bym nie szła w tym kierunku, bo to nie jest kwestia Begutachtungstelle. Oni tam działają też zgodnie z tymi kryteriami, z tą książką, z niczym innym. Mają schemat rozmowy. Ja nie mówię, że mają każde pytanie im jakby zestaw pytań, tylko mają schemat rozmowy. Te, te całe instytucje, te Begutachtungstelle, one są też nadzorowane przez instytucje wyższe i sprawdzają tam y, przebieg, tutaj taką zgodność z tym zasad, z zasadami, z regulaminem, sprawdzają tą zgodność, czy wszystko przebiega zgodnie z tutaj z tymi kryteriami, z innymi zarządzeniami takimi wewnętrznymi. Także nie ma tu jakichś przypadków. A psycholog, który jest z wami na badaniu M P U, no to żeby on mógł tam być i przeprowadzać z wami te badania, to on musi mieć setki godzin pracy albo pod nadzorem specjalisty, jeżeli jest początkującym. Często są to osoby, które mają kilkuletnie doświadczenie, kilku czy kilkuletnie, więc tam nie ma przypadków, tak? Jakby to nie jest związane z ośrodkiem. Owszem, są ośrodki, gdzie no, psychologowie może są tacy bardziej uszczypliwi albo bardziej prowokujący. Też z takimi <laughs> historiami klientów się spotkaliśmy. Tutaj w Berlinie ja mam bardzo dobre doświadczenia, ale to nie znaczy, że w Berlinie, jak ja znam te instytucje, to że tutaj jest łatwiej zdać. Nie, to nie chodzi, że to w ogóle nie jest związane z miejscem, tylko to jest związane z tobą. Z tobą, z twoim przygotowaniem, z twoją zmianą lub brakiem zmiany. Musisz jakby wziąć tą odpowiedzialność na siebie.